Stary niedźwiedź mocno śpi. Cześć wszystkim. Z tej strony Adrian z A T V Quad Otwock. Słuchajcie, spełniłem marzenie sobie. Marzenie w postaci takiej, że kupiłem e, pierwsze C F Moto w Polsce. Znaczy nie pierwsze. Słuchajcie, to jest C F Moto, które e, pierwsze do Polski wpływało. dwa tysiące szósty rok do dwa tysiące jedenastego to jest taki model produkowany był. Ten jest akurat z dwa tysiące siódmego roku, więc jest jeszcze z tych czasów, kiedy sprzedawało się ich kilkanaście rocznie. A teraz wiecie, ile tysięcy się sprzedaje C F Moto. E, I to jest, słuchajcie, jeszcze C F Moto, kiedy mm, woził to dyrektor oddziału polskiego, e, pan Maciej. Pozdrawiamy pana Macieja. Ogląda nasze filmiki, wie. E, on woził kiedyś właśnie po dealerach takie pojazdy, pokazywał im, sprzedawał nawet. Taka historia C F Moto Polski jest, naprawdę. My, my tym nawet uczestni-, uczestniczyliśmy, zobaczcie, bo my osiemnaście lat serwisujemy i sprzedajemy C F Moto od dwa tysiące szóstego roku, a ten wyszedł model w dwa tysiące szóstym roku. Mamy osiemnaście lat, dzisiaj jest dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. E, także spełniłem marzenie, e, spełniłem marzenie. No, kiedyś miałem, szkoda, że sprzedałem, ale teraz z powrotem zachciało mi się coś takiego mieć, dlatego że e, mam taką wizję pewną, mianowicie chciałbym otworzyć sobie w salonie naszym taką, e, taką małą odgrodzić część muzealną, uważam, bo mam pięćsetkę swoją starą i chciałem mieć zawsze pierwszą C F-kę w Polsce, na świecie, Pols-, pierwszą C F-kę quada, jeśli chodzi o quada, e, i mam ją prywatnie i mam. I jestem bardzo szczęśliwy. I zobaczcie, A T V C F Moto Sweden i jeszcze znaczkami All Road. E, no i powiem wam tak, kupiłem to od starszego pana, który pierwszym właścicielem był w Polsce. E, ma niecałe dwa tysiące chyba coś przebiegu. E, także pierwszy właściciel. Serwisowany był u mnie, bo przyjeżdżał do mnie na jakieś oleje, przeglądy i tak dalej. Więc jest fajna historia tego. Naprawdę jest zadbany. Nie jest jakiś pordze-, pordzewiały, tak jak widać. Zobaczcie, to jest w bardzo ładnym stanie. Trochę drogo dałem, ale nieważne. E, czasami, wiecie, marzenia czasami kosztują, e, ale chciałem go mieć. Tu jakaś tam lampa od wody jest. To powiem wam, że to pikuś, bo to rozkleimy, damy do, do tego, do firmy, która się specjalizuje w, na nowo, em, chrom nakłada na, na takie lampy, bo też ma, można takie coś zrobić. Albo kupić nową lampę, bo uwaga, co chciałem wam pokazać, y, części do niego są nadal produkowane i za to właśnie C F Moto lubię, że to nie jest jak jakaś, nie wiem, firma, która wypuszcza dany model i później, krótko mówiąc, mówi bujajcie się z częściami, nie? To jest firma, która y, trzyma fason, jeśli chodzi o części i zaraz wam pokażę i nie jestem gołosłowny. Tę lampę można nadal zamówić, słuchajcie, nadal jest produkowana, a jak czegoś nie ma w C F Moto, to jest fajna rzecz, że można wystosować takie pismo i wam y, w, zrobią, tylko trzeba dwadzieścia sztuk danej części zamówić i nie ma problemu. I teraz zobaczcie, tutaj mamy próg, słuchajcie, próg do modelu właśnie tego. Próg, plastikowy próg, który najczęściej się łamie, wiadomo, część rzeczy taka eksploatacyjna, bardziej taka wypadkowa. I ten próg, słuchajcie, jak widać, to jest do tego. I tutaj rzeczywiście mm, mam połamany i chcę wymienić, no bo jak on ma być takim ładnym, bo trochę go jeszcze podpicujemy, e, więc chciałem, żeby miał tam plastiki ładne, lampy się zrobi, mechanikę się jeszcze ogarnie, oleje trzeba będzie po, po, porobić, pasek może się wymieni, jakieś rzeczy. I generalnie on będzie stał u mnie i opony mam jeszcze do niego oryginale, więc też będą oryginały do niego, kapsle oryginały mam też takie, jakie powinny być. I go wrzucimy na salon i on będzie takim eksponatem, żeby klienci właśnie, którzy przyjeżdżają, tacy właśnie, którzy nie wiedzą, co te C F Moto, to ja mówię, no proszę, jest C F Moto, e, osiemnastolatek, e, już pełnoletni, więc jest. No i do czego dążę? Zobaczcie, mamy tutaj próg. Próg również był stosowany w poliftowej wersji, bo to jest poliftowa wersja pięćset. Generacja dwa, można powiedzieć, to jest generacja jeden. E, no i zobaczcie próg. E, proszę bardzo, prawa strona, akurat to jest e, lewy? Czemu mam lewy? Może błąd jakiś jest. No nieważne, zobaczcie, to jest, e, to jest akurat naklejka z lewej, ale czemu tu jest? To jest prawa, prawa strona, no nieważne. W każdym bądź razie zobaczcie data produkcji, dwudziesty trzeci rok, e, trzynastego listopada e, i to jest właśnie próg do takich pięćsetek. I C F Moto teraz od jakiegoś czasu Crafted się nazywa, to są taka dział części, można powiedzieć. Coś jak w Fordzie, Motocraft i jakichś takich markach samochodowych, co nazywają swoje mm, nazwy tych firm, nazwy tego działu takich części, nie? I nazywają teraz Crafted. Od tej pory takie są na nowych częściach, takie będą naklejki. No i chcę wam pokazać właśnie dokłada z dwa tysiące szóstego roku, załóżmy, ktoś ma takiego z szóstego roku, mój z siódmego. E, mamy osiemnaście lat, mamy nowy próg. Próg, który możecie kupić. E, także zobaczcie, mało tego. Tu jest jakaś dźwignia od, chyba od biegów, bo też e, chciałem, żeby wymienili, bo tu lewarek trochę lata. E, nie ma naklejki, ale chciałem pokazać, że jest to normalnie dostępne.
Nie ma.
Także to jest marka, która trzyma fason, jeśli chodzi o te części. I mi się właśnie podoba w nich pracować, bo wiecie, jak jest z takimi chińskimi markami Kongo Bongo, ja na to mówię. O, nawet odblaski są też. Mało tego, te odblaski do tej pory produkują w C F Moto, nie zmienili. Przez osiemnaście lat są nadal takie same. Te same są tutaj i te same są w najnowszej osiemset pięćdziesiątce, zobaczcie. Eee, słuchajcie, sworznie są te same. Eee, tuleje wahacze są te same. Do tej pory produkowane. Manżety, słuchajcie, też produkowane są w niektórych półosiach do tej pory. Także dlatego lubię C F Moto, że pewne rozwiązania oni tłuką to i tłuką, i tłuką, i tłuką, aż, aż możecie mieć takiego starego quada i mieć części do niego.
Więc y, myślę, że to jest taki pierwszy wstęp, słuchajcie, do tej całej historii muzealnej, która będzie kiedyś u nas. Ja ją, y, tą pięćsetkę sobie wyszukuję. E, będzie naprawdę cukiereczek i będziecie mogli przyjechać do nas, y, przymierzyć się, y, kupić już nie kupicie, ale zobaczyć historię tego pojazdu. E, I dzięki temu właśnie dowiecie się, jak C F Moto zaczynało, jak wyglądało właśnie tak na początku, tak, pięćset dwadzieścia i żeby być później, zobaczcie, jakimi pojazdami dzisiaj. To się w głowie nie mieści, jak ta marka się rozwinęła na całym świecie, nie? Zobaczcie. Pierwsza pięćsetka jest w A T V Quad Otwock. I jeszcze Salon Polska. Także marzenie spełniłem i jest u nas w Otwocku. Jak chcecie, to przyjeżdżajcie, prze-, e, posprawdzajcie maszynę, jak wyglądała. E, tymczasem, e, żegnamy się. Nas-, następny filmik na pewno nagram, jak już będzie gotowa. E, I nagram też taki film, który zawsze chciałem nagrać od dłuższego czasu, żeby wam, e, powiedzieć o tych modelach pięćsetek, o patentach i jakichś różnych rozwiązaniach, które można zastosować w nich. Trzymajcie się i cześć, hej.